Piłeś, nie jedź, nawet jak twój koń jest trzeźwy.
Cześć, witamy w kolejnym odcinku programu, w którym oceniam prawnicze memy. Z tej strony Szymon.
Kamil?
<laughs> Zaczynamy od dowcipu. Tym razem ze strony dowcipu.pl, więc musi być grubo. Adwokat wygrał do biznesmena bardzo ważny, trudny proces. Wysyła mu SMS-a. Prawda zwyciężyła. Biznesmen natychmiast odpowiedział. Proszę wnieść apelację.
<laughs> I dziś zatriumfowała sprawiedliwość. Apelować! <laughs>
<laughs> Dobra. Pijany woźnica do policjanta. Koń jest trzeźwy i zna drogę do domu. Czy można się uwolnić od odpowiedzialności za prowadzenie jakiegoś pojazdu pod wpływem alkoholu, jeżeli się jedzie na autopilocie? Koń nie był pijany z tego, co tutaj jest nam wiadomo.
No nie bardzo, chociaż jest rzecz ciekawa, bo tak naprawdę jakby ten woźnica nie używał wozu na przykład, tylko jechałby wierzchem, no to wtedy by się wykpił od odpowiedzialności, bo koń jako taki sam w sobie pojazdem nie jest. On zaczyna być pojazdem dopiero wtedy, jak coś do niego podepniemy. Czyli de facto w momencie, kiedy ten wóz był podpięty, a woźnica, będąc nietrzeźwy, jednak jakoś na ruch tego całego zaprzęgu wpływał, no to niestety musimy stwierdzić, że jednak pojazd prowadził.
Tak, i to jest problem, który też się przekłada na jakieś autonomiczne samochody trochę. Bo póki co, jakbyśmy mieli na autopilocie jakiś... Na autopilocie mieliśmy jakiś taki samochód, który by sobie jechał, my byśmy byli w środku pijani, to co byśmy zrobili, to na jakimś placu ustawili cel podróży, a później przez całą drogę nic nie zrobili, to mimo wszystko jakby na nas ciąży obowiązek wpływania na to, patrzenie jaka ta droga jest, ewentualnie reagowanie na jakieś zagrożenia, które się pojawią. I to, że nam się czasami uda przejechać i nic się nie stanie, to nie ściąga od nas obowiązku monitorowania ciągłego tej drogi. Więc tak samo jak jedziemy na tempomacie. To jest taka usługa, taki, jak to nazwać?
Takie ułatwienie, tak?
Ułatwienie.
Coś, co ma ci tą jazdę ułatwić. Natomiast w przyszłości, jak powstaną samochody, których nie trzeba będzie kontrolować i zostaną dopuszczone do obrotu, tak? Czyli w takim sensie, znaczy tylko to musiało być coś, na co tak naprawdę na ruch, na kierunek, no nie ma żadnego wpływu, tylko on sam potrafi te parametry regulować.
Tak, więc jakby to też napisałem kiedyś taki artykuł na temat autonomicznych samochodów i jeden z takich wniosków <clears throat> socjologicznych wynikających z tego, że jakie będą wpływy na polskie obywatelstwo, będzie tak, że nagle upowszechnienie autonomicznych samochodów z dnia na dzień rozwiąże problem pijanych kierowców. No bo jak nie będzie kierowców, no bo taki pasażer takiego samochodu nie będzie uznawany za kierowcę, to nie będzie problemu pijanych kierowców, który niestety w Polsce mimo wielu lat takiego ostracyzmu społecznego jeszcze nie zginął i tam co tydzień są kolejne przykłady takich osób, które jazdą pod wpływem alkoholu i nawet pijanych woźniców. Więc nawet jeżeli ten koń był taką autonomicznym samochodem, to póki co to nie jest dozwolone przez prawo.
Piłeś, nie jedź, nawet jak twój koń jest trzeźwy.
<laughs> Nawet jak koń jest trzeźwy. Tym bardziej jak jest koń pijany. Kolejny mem. Dwóch fałszerzy sprzedało podrobiony obraz za 1,5 miliona euro w gotówce, który okazało się być również podrabiany. Mieliśmy chyba kiedyś taką podobną sytuację w naszym odcinku.
A to jest tak, ale to jest bardzo ciekawe.
Tak.
To jest bardzo ciekawy przykład, bo to jest takie obustronne oszustwo.
Tak. Jedna osoba wiedziała, że sprzedaje, w sensie tak nam się wydaje, jedna osoba wiedziała, że sprzedają oszukane rzeczy, a druga osoba płaciła oszukanymi pieniędzmi, sfałszowanymi.
Dokładnie, ale najlepsze jest właśnie to, że tak naprawdę oszustwo jest możliwe też przy takiej transakcji, no powiedzmy, nielegalnej. Czyli tutaj był handel wymienny, była jakaś tam umowa sprzedaży i każdy każdego wprowadził w błąd. I tak naprawdę no tutaj jeszcze dochodzi do tego, to też by musiało zostać oddane w kwalifikacji tego czynu, który by został przypisany, że posłużono się fałszywymi pieniędzmi, tak?
Mhm.
Natomiast obustronne oszustwo. Obydwa kontrahenci takie oszustwo popełniają.
Tak, więc tutaj jak macie jakieś, podrabiacie dobrze obrazy, to nie sprzedawajcie ich, bo to też może was prowadzić za kratki. Tu jest mem jakoś angielskojęzyczny. Jeżeli byśmy usunęli wszystkie prawa, to liczba przestępstw zmalałaby do zera.
No i święta prawda. Rzeczywiście najlepszym sposobem na pozbycie się przestępczości jest uchylenie kodeksu karnego.
Tak, właśnie kiedyś chyba profesor Col na jednym z wykładów mówił, że największym czynnikiem kryminogennym w ogóle na świecie jest ustawodawca, który tworzy przestępstwa. W ogóle dałem taki postulat do prawodawców, jeżeli by chcieli sprawić, że rzeczywiście przestępstw będzie mniej, to żeby niektóre przestępstwa zostały usunięte z kodeksu karnego, czy w ogóle z
Tak. Nie surowe kary, nie zaostrzanie odpowiedzialności, eliminacja z kodeksu.
Na przykład ja osobiście uważam, że takie przestępstwo jak posiadanie takiej niewielkiej ilości tych takich miękkich narkotyków, no że to nie powinno być przestępstwem i powinniśmy doprowadzić do tego, że tego typu zachowanie powinno być legalne. To dzięki temu mielibyśmy mniejszą ilość przestępstw właśnie, bo dużo osób jest skazywanych za posiadanie takiej niewielkiej ilości narkotyku. Nawet jednego lolka, nawiązując do naszego odcinka o Bolku i Lolku, posiadanie jednego lolka też można zaprowadzić do wymiaru sprawiedliwości.
Myślisz, że ten Lolek był czymś inspirowany, znaczy imię?
Właśnie nie wiem, czy wtedy były lolki. Czy wtedy była chyba tylko woda. Nie wiem, czy...
Inaczej może je nazywano, no, czasy hipisowskie być może, no to
Musimy sprawdzić, jaka jest historia Bolka i Lolka, żeby wiedzieć dokładnie. Ale rzeczywiście, wracając do tego mema, to jest prawda. Nie było przestępstw, w zasadzie przestępstwa to są tylko te czyny, które są opisane w ustawie. Gdy ich się nie opisze, tak, gdy się nie opisze, to przestępstwem nie są.
jako przestępstwa.
Więc nawet tak.
To jest coś konwencjonalnego, tak? To jest sztuczny twór, tak? My sobie coś nazywamy przestępstwami i za pomocą jakiejś tam zmiany ustawowej mówimy, że na przykład jak komuś ktoś da w twarz, to jest przestępstwo.
Tak, więc tutaj też pokazuje taką naturę prawa, że ona jest takie bardzo abstrakcyjne i to bardzo fajnie można było sobie zobaczyć przy tych, jak wchodziły te wszystkie przepisy, które nakazywały nam noszenie maseczki w miejscu publicznym. Wyobraźcie sobie, że jest taka sytuacja, że w zasadzie z dnia na dzień ktoś zapisze coś na jakiejś kartce papieru, mówi, że tam na kartce papieru jest napisane, że należy nosić w miejscach poza domem maseczki i od następnego dnia widzimy, jak ludzie noszą maseczki. Czyli zapisanie jakiejś abstrakcji na jakiejś kartce sprawiło, że następnego dnia ludzie zaczęli się do tego podporządkowywać. Prawo jest właśnie w ten sposób działa. To są jakieś takie abstrakcyjne byty, które są zapisane na kartce, nawet to, co ta karta, to jest tylko symbol tego. Tak naprawdę te normy są zupełnie jakoś tak krążą w przestrzeni, nie wiadomo na jakim poziomie.
No i jak obowiązek zakładania maseczek zniknie, no to liczba wykroczeń automatycznie się zmniejszy.
Tak. To by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszamy do subskrypcji, zapraszamy też do klikania w dzwoneczek, żebyście dostali powiadomienia. Gdybyście chcieli, żeby to Wasz mem znalazł się w naszym odcinku, to wysyłajcie go na kontakt@karnyjez.pl. Zapraszamy też na nasze inne social media, na Facebooka bądź na Instagrama. No i pamiętajcie najważniejsze, że kontratypy pozaustawowe nie istnieją.
Ale internauci już to wiedzą.
Tak, mam nadzieję, że dobrze to wiecie, ale jakby ktoś przypadkowo trafił na nasz odcinek i tego nie wiedział, to musi to wiedzieć teraz. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.
Na razie.